Ale co, ja mam się teraz wypukać z finansów, bo chcę akurat zęby sobie zrobić? Poczekam sobie jeszcze raz, przynajmniej no, powiedzmy Natan mi ich nie wybije nowych zębów. Nie, niech jeszcze powybijają mi te stare zęby, które jeszcze mam, bo przynajmniej będę miał mniej do wyrywania.
Nie będzie szkoda. Ola Koźlak, Goniec Sport, ze mną Bagieta.
Witam serdecznie.
Myślałam, że już między tobą a Jasiem Kapelą trochę jest załagodniona tutaj sytuacja, złagodzona,
Nie, generalnie ja nie mogę go tknąć. Po prostu najchętniej to bym mu tak szczelił, ale no nie mogę, no sprawy sądowe i to i tamto, więc nie mogę.
ale w oktagonie się nie liczy.
Nie, w oktagonie się nie liczy. Poza oktagonem nie mogę go tknąć.
A powiedz mi, jak to się stało, że sąd się zgodził na to, żebyście rozwiązali ten konflikt w oktagonie?
Wiesz, no to ja też musiałem jakiś, wiesz, żeby... No ja też nie mogę za dużo mówić, co tam było, ale generalnie no ja byłem winny, musiałem jakoś wyjść z opresji i tyle.
I co, myślisz, że to jest takie najlepsze rozwiązanie tego wszystkiego?
Przynajmniej mu za ten sąd jeszcze wpierdolę. A tak to bym nie miał okazji.
No wiesz co, szczerze tak myślałam, że ludzie bardzo dużo pieniędzy wydają właśnie na jakieś sprawy sądowe, a wy tutaj zawalczycie, więc teoretycznie to wszystko się jakby pozwraca, albo nawet będzie jeszcze więcej pieniędzy.
No mam nadzieję, że no zwróci się, zwróci się.
A jeżeli dojdzie do twojej walki z Natanem, to ty dostajesz dodatkowo podwojoną sumę, czy jak to wygląda?
Wiesz, nie wiem jak to tam się ten, ale no to są dwie walki, tylko tyle powiem, nie? No to chyba...
No dobra, bo Jaś Kapela dostanie podwójną, wtedy gażę za walkę, a ty?
A ja nie wiem jak on się dogadywał, po prostu to są dwie walki. No to jak są dwie walki, no to można zrozumieć, nie powiem tak ani nie.
Ty mówiłeś w wywiadach poprzednich, że ty patrzysz, jak się bije Natan, bo on się bił zdecydowanie dłużej niż na przykład kamerzysta i wyłapałeś już jakieś takie jego słabe strony?
Wiesz co, nie chcę mówić, co tam wyłapałem, po prostu nie lubię o technice rozmawiać, bo każda osoba może to oglądać, sprawdzać i nie tylko, nie?
A Natan też mówił, że on by wolał wyjść do walki z Kapelą. Myślisz, że to dlatego, że się może ciebie bardziej obawiać?
Może być też to, że się bardziej mnie obawia, też jestem bardziej zasięgowy, ale też może być to, że no, jaki jest kapela, taki jest kapela, więc też chcę mu za to chyba dać wciery.
Tak jak ty?
No ja dam na pewno. Ja wszystko zrobię, bo ja chcę z Natanem zawalczyć, to jest dla mnie wyzwanie i po prostu chcę się sprawdzić, czy jestem w stanie cięższemu i silniejszemu facetowi dać radę.
Mhm. Ale było właśnie...
Chociaż przygotowywałem się 4 dni do Natana.
Mhm. No to jeszcze teraz został ci tam w sumie ostatni tydzień, co nie?
No ale ten ostatni tydzień to jedynie szybkość, takie techniki, wydolność, takie rzeczy. Już nie sparingi, bo to różnie bywa, można kontuzji się nabawić, bardziej takie wydolnościowe treningi, bardziej po prostu pod techniczkę czy coś w tym rodzaju.
A powiedz mi, jaki masz taki plan na Jasia? Szybko go kończyć, czy chcesz się z nim trochę pobawić?
Wiesz co, zobaczymy jak to się potoczy. To też można powiedzieć, o, skończę go w pierwszej rundzie, ale to nie jest tak, przychodzi do tego presja, druga walka. Też jest kwestia taka, że on może być w lepszej dyspozycji niż ostatnio, więc różnie to może być. Więc jak będzie, to się okaże w oktagonie.
A mówisz, że chcesz wyjść właśnie do cięższego rywala, może bardziej doświadczonego w ringu, powiedzmy, w oktagonie, ale on nie ma walki jakby jeszcze jednej, tylko on wychodzi do ciebie świeży. To jest sprawiedliwe? I z tego, co Natan mówił, to on nie będzie chciał walczyć z nikim. Chyba że będzie ktoś inny, na przykład na pewno nie Tomek Olejnik.
Generalnie nie wiem, jak to ma być zrobione, ale generalnie no, powiem tak, ja mam treningi na przykład w kwestii takiej, że mam 3 osoby, czyli mam 3 minuty każdą nową osobą.
Mhm.
I ja wchodzę i ja walczę 9 minut, a te osoby walczą tylko po 3 minuty.
Mhm.
I 3 takie serie, więc ja jakiś tam ten mam i w miarę szybko się regeneruję, więc powinienem w miarę się tam jakoś odetchnąć i po prostu nabrać tyle siły, żeby po prostu coś jeszcze pokazać.
Mhm. A czy teraz na zadymie Co ci tak najbardziej zapadło w pamięć, co powiedział Natan, co tak cię utkwiło w pamięci?
No nie, no to mnie wkurza, że znowu się zaczęło pomawianie o tą budowę, co to nie jest prawda i chyba faktycznie pójdę gdzieś na ten sprzęt, ciężko mi to go wymówić.
Ten AI, o to ci chodzi?
Wadograf.
A, wariograf, okej.
Tak.
Na wariograf.
Że chyba pójdę, zrobię takie sobie badania, żeby udowodnić ludziom, że to jest nieprawda, bo już tłumaczyć się tyle razy na ten temat, to już mi się odechciewa. Nie wiadomo, jak tłumaczyć. Ludzie są jak zepsuta nawigacja. Tak jak każe im nawigację robić i nie patrzą innych dróg.
Mhm. Ja mówiłam AI, bo właśnie jak na przykład ktoś mówi i już pomawia i mówi, że ma na przykład dowody, wiadomo, że to nieprawda, to dzięki właśnie tej sztucznej inteligencji można stworzyć różne filmiki, już w internecie krąży kilka takich i nie boisz się, znaczy no, nie boisz się, żeby było coś takiego, że to by mogło być niby takie udokumentowanie i ludzie mogliby w to uwierzyć?
Tak, ale to generalnie muszą podać datę, miejsce, adres, gdzie to było nagrywane, a nie, bo to wszystko zmontowane może być data, adres, jaka budowa, co było tam robione, gdzie, kiedy, jaka data.
Mhm.
No to po prostu zweryfikuję to z moimi klientami i poproszę danego klienta. Najpierw to by musieli znać moich klientów, żeby trafić w ten punkt.
Mhm. A myślę, że to jest jedyna rzecz, która może tak w ciebie uderza i dlatego Natan ją tak drąży i drąży.
Nie, no ile mi nie chodzi w ogóle o Natana, tylko znowu będę siedział na live i non-stop będą te tematy. Non-stop będę musiał się kurde tłumaczyć, non-stop coś, znowu ten. Ludzie nie mają kreatywności, nie umią wymyślić coś nowego. Tak jak ciągle ktoś tam powiedział, że nie umiem płytek kłaść, non-stop mam te płytki. To nie, że boli, tylko to się już brzydzi o tym słuchać. To już po prostu wychodzi mi bokiem to. Non-stop tłumaczyć, że po prostu, że gdzieś płytki zepsułem albo gdzieś na budowie albo coś. To po prostu się już brzydzi. Ludzie nie mają kreatywności, żeby coś wymyślić nowego. Jeśli chcą aż tak mocno mnie upokorzyć, to niech wymyślają następne rzeczy, żebym mógł się wybronić, żeby udowodnić. Ale po co oni drążą jeden i ten sam temat, który ja już wyjaśniłem?
Mhm. A Jaś Kapela coś zrobił takiego też negatywnego na zadymie?
A powiedz mi, bo po wcześniejszym prime mówiłeś coś o naprawach zębów, naprawie zębów.
Tak, będę się umawiał i będę chciał wyrzucić wszystkie zęby i wstawić sobie nowe.
Czyli jeszcze nie podjąłeś jakby żadnego kroku?
Wiesz co, wolę mieć kasę na koncie, po prostu kasę na koncie i wtedy mogę coś funkcjonować, coś mogę po prostu działać. Nie lubię po prostu załatwiać jakichś spraw, bo coś nie wyjdzie albo coś nie wypali i tyle. Najpierw kasa na koncie i wtedy możemy rozmawiać.
To nie dostałeś jeszcze wypłaty z tamtego prime'u?
Ale nie, w tamtym po prostu chodzi o to, że no prawnik kosztował, wszystko kosztowało, dojazdy, to po prostu to się wszystko rozpłynęło.
Czyli wszystko teraz poszło na sąd?
Ja też po jeszcze poprzedniej kupiłem samochód, opony, to i po prostu to wszystko się skumulowało i po prostu no, nie wystarczyło, a takie zrobienie zębów to jest około 30 tysięcy złotych. Ale też ja nie chcę po prostu, ja mam kasę na koncie, ale co, ja mam się teraz wypukać z finansów, bo chcę akurat zęby sobie zrobić? Poczekam sobie jeszcze raz, przynajmniej no, powiedzmy Natan mi ich nie wybije nowych zębów. Nie, niech jeszcze powybijają mi te stare zęby, które jeszcze mam, bo przynajmniej będę miał mniej do wyrywania.
Nie będzie szkoda. Mhm.
W ten sposób.
A jeszcze tylko ostatnie pytanie, bo mówiłeś, że musisz poćwiczyć szybkość, bo może to jest powodem, dla którego ochrona cię zawsze powstrzymuje.
Nie, generalnie to jest tak, że no, ochrona wie, że ja jestem wariat i zadymiarz już dużo razy ten, więc bardziej mają baczność na moje po prostu poczynania, nie?
Zadymiasz. Mhm.
A nie sugerują się tym, że przeciwnik też może zareagować.
Mhm. Dobrze. Ja ci bardzo dziękuję, życzę ci powodzenia i oby doszło do dwóch walk.
Dziękuję bardzo także za wywiad i na razie.